Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Mariusz. Zapraszam na film z serii Europejskie Miasta. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się bliżej historii Rzymu, jego geografii oraz turystyce. Zapraszam do oglądania. Wieczne miasto, Rzym. Według tradycji został założony w 753 roku przed naszą erą przez Romulusa, jednego z braci bliźniaków. Legenda głosi, że ich matka, będąc kapłanką zmuszoną do życia w celibacie, zaszła w ciążę, utrzymując, że ojcem dzieci jest sam bóg wojny, Mars. Panujący stryj nieszczęśnicy nakazał zagłodzić kobietę, a Romulusa i Remusa utopić w Tybrze. Koszyk z chłopcami wrzucony do rzeki Tyber popłynął jednak z prądem i osiadł na mieliźnie. Płacz dzieci usłyszała wilczyca, która wykarmiła je własnym mlekiem. Wkrótce królewski pasterz znalazł koszyk z małymi bliźniakami i zaadoptował ich. Gdy osiągnęli dorosłość, uświadomieni swojego pochodzenia dokonali zemsty, zabijając swego niedoszłego mordercę, a następnie wyruszyli na poszukiwanie nowej siedziby. Odpowiednie miejsce znaleźli nad Tybrem, gdzie wznosiło się 7 wzgórz. Remus zajął miejsce na Awentynie, a Romulus na Palatynie. Zgodnie z rytuałem lepszą wróżbę od bogów otrzymał ten drugi, gdyż zaobserwował większą liczbę drapieżnych ptaków. Romulus wyznaczył granice miasta, a następnie zabił zazdrosnego brata. Miało się to stać 21 kwietnia 753 roku przed naszą erą. Ten dzień do tej pory obchodzony jest jako urodziny Rzymu, który według legendy swoje imię wziął właśnie od założyciela i pierwszego władcy Romulusa. Rzym przez ponad 1000 lat był stolicą potężnego cesarstwa rzymskiego, dominującego w rejonie Morza Śródziemnego. Rola Rzymu uległa marginalizacji po podziale imperium na Cesarstwo Wschodniorzymskie ze stolicą w Konstantynopolu i zachodniorzymskie ze stolicą w Mediolanie, a następnie w Rawennie. Za datę upadku Rzymu przyjmuje się rok 476, kiedy to miasto zostało zajęte przez Germanów. Swoją polityczną wartość Rzym rozpoczął odzyskiwać w średniowieczu, kiedy stał się stolicą państwa kościelnego i siedzibą papieży.
Pomimo początkowych trudności, prawdziwy rozkwit rozpoczął się wraz z nadejściem renesansu w XV wieku. W mieście pojawili się tacy artyści jak Michał Anioł czy Rafael Santi. Przy dużym wkładzie finansowym papieży do miasta zaczęli napływać nowi mieszkańcy, zachęceni organizowanymi wielkimi ceremoniami i architekturą. Miasto przeżywało swoje wzloty i upadki, stanowiąc ważny ośrodek w basenie Morza Śródziemnego. Należy zaznaczyć, że przez cały ten okres Włochy pozostawały podzielone na liczne królestwa, księstwa i republiki. W 1860 roku w Królestwie Sardynii rozpoczął się ruch zjednoczenia Włoch, który doprowadził do przyłączenia do Królestwa Włoch państwa kościelnego i ustanowienia stolicy w Rzymie w 1871 roku. Do dziś pozostaje on stolicą Republiki Włoskiej. Watykan natomiast, jako osobne państwo pod władzą Kościoła, został ustanowiony w granicach Rzymu na mocy traktatów laterańskich w 1929 roku między papieżem a ówczesnym premierem Włoch. Jako ciekawostkę dodam, że premierem był wówczas Benito Mussolini. Przyjrzyjmy się teraz geografii Rzymu. Znajduje się w centralnej części Półwyspu Apenińskiego nad Morzem Tyrreńskim, choć z historycznego centrum Rzymu do wybrzeża jest niemal 25 km. Natomiast do polskiej granicy najkrótsza odległość to około 1000 km. Zajmuje powierzchnię 1285 km2 i jest ponad dwukrotnie większy od Warszawy. Pod względem liczby ludności znajduje się na trzecim miejscu wśród miast Unii Europejskiej z niemalże 3 milionami mieszkańców. Jest jednocześnie największym ośrodkiem miejskim Włoch i trzecim po Stambule i Madrycie w południowej części Europy. Corocznie miasto odwiedza blisko 10 milionów turystów z całego świata. Jak już wspomniałem, Rzym powstał w oparciu o 7 wzgórz. Awentyn na południu, Kwirynał i Wiminał na północy, Kapitol na zachodzie, Celius i Eskwilin na wschodzie oraz Palatyn w centrum. To wokół tego obszaru umiejscowionego na lewym brzegu Tybru skupiało się początkowo miasto. Palatyn jest uważany za miejsce najstarszej rzymskiej osady. To tutaj wilczyca miała karmić Romulusa i Remusa. Znajdowały się tu liczne świątynie, w tym Wiktorii, bogini zwycięstwa, czy Jowisza, boga nieba i piorunów.
Największy rozkwit przypadł na lata późnej republiki, około II wieku przed naszą erą. Wzgórze stało się wówczas domem dla rzymskiej arystokracji i uznane najpiękniejszą częścią miasta. Cesarz Oktawian August, następca Juliusza Cezara, uczynił Palatyn siedzibą władców i tak pozostało aż do upadku cesarstwa. Do dzisiejszych czasów zachowały się pozostałości dawnej chwały. Do najciekawszych obiektów należą Dom Liwii, będący częścią pierwotnej rezydencji cesarza Oktawiana, Stadion Palatyński, Akwedukt Klaudiusza czy też Pałac Flawiuszy. Kapitol. Od początku Rzymu był twierdzą i sanktuarium. Stała na nim świątynia Jowisza, Junony i Minerwy, gdzie nowo wybrani senatorowie oraz zwycięscy wodzowie składali ofiary. Dziś na szczycie wzgórza rozciąga się zaprojektowany przez Michała Anioła Plac Kapitoliński. W jego centrum znajduje się kopia pomnika konnego Marka Aureliusza. Jego oryginał wraz z rzeźbą Wilczycy Kapitolińskiej można podziwiać tuż obok w Muzeum Kapitolińskim. U szczytu placu wznosi się Pałac Senatorski, będący dziś siedzibą władz miejskich. Po dawnych świątyniach rzymskich bogów pozostały jedynie pojedyncze kamienie, a na ich miejscu stanął majestatyczny ołtarz ojczyzny oraz pomnik Wiktora Emanuela II, pierwszego króla Zjednoczonych Włoch. U podnóży budynku przy Placu Weneckim mieści się grób nieznanego żołnierza.
Mattina mi sono alzato, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao.
Pozostałe wzgórza rzymskie odegrały pomniejszą rolę w historii Rzymu. Dziś większość tego obszaru pokrywają budowle z późniejszych okresów oraz parki. Pomiędzy sześcioma z antycznych wzgórz znajdują się chyba najbardziej charakterystyczne zabytki starożytnego Rzymu: Forum Romanum i oczywiście Koloseum. Forum Romanum powstało w VI wieku przed naszą erą i było niegdyś głównym rzymskim placem, ośrodkiem politycznym, religijnym i handlowym. Dziś na jego terenie możemy podziwiać pozostałości rzymskich świątyń, bazylik i łuków triumfalnych, których ciężko zliczyć. Tuż obok, na wschód od forum, znajduje się Koloseum, a właściwie amfiteatr Flawiuszów. Powstał w 80 roku naszej ery, a swoją nazwę zawdzięcza fundatorom, panującym wówczas cesarzom z dynastii Flawiuszów, Wespazjanowi i Tytusowi.
Czteropiętrowa budowla o wymiarach 188 na 156 metrów mogła pomieścić nawet do 50 tysięcy widzów i pozostaje największym tego typu budynkiem Imperium Rzymskiego. Na arenie lud rzymski oglądał walki gladiatorów, egzekucje, polowania na dzikie zwierzęta oraz inscenizacje wielkich bitew, w tym nawet bitew morskich. Dziś jest dostępny dla zwiedzających i nadal zachwyca swoim ogromem. Za czasów cesarza Hadriana w II wieku naszej ery wzniesiono mauzoleum Hadriana, znane dziś jako Zamek Świętego Anioła. Pierwotnie pełnił funkcję grobowca, następnie więzienia i fortecy. Zamek zyskał swą obecną nazwę pod koniec VI wieku dla upamiętnienia końca zarazy, a na jego szczycie wzniesiono kaplicę Świętego Anioła. Na wzór wizji panującego w tamtym czasie papieża Grzegorza I w XVIII wieku wykonana została widoczna dziś na wierzchołku rzeźba Archanioła Michała, chowającego miecz na znak końca epidemii. Najlepiej zachowanym zabytkiem starożytnego Rzymu jest Panteon. Świątynia powstała w I wieku na cześć najważniejszych bóstw starożytnego Rzymu. Centralną część wieńczy betonowa kopuła o średnicy ponad 43 metrów. Na jej szczycie znajduje się otwór o średnicy 9 metrów, który jest jedynym źródłem naturalnego światła w całej świątyni. Renesans przyniósł dla Rzymu dynamiczny rozwój i powrót jego świetności. Sprowadzani przez papiestwo wielcy artyści podejmowali wysiłki, by Rzym znów zachwycał swoją potęgą. Wówczas to odnowiono m.in. wspomniany Panteon, a jego wnętrze zamieniono na świątynię chrześcijańską. Pracami kierował Rafael Santi, którego ciało po śmierci spoczęło w budowli. W tym okresie rozpoczęto też trwającą ponad 100 lat budowę Bazyliki Świętego Piotra, znajdującej się dziś na terenie Watykanu. Umiejscowiona nad miejscem pochówku świętego Piotra, pierwszego papieża, zastąpiła poprzednią wczesnochrześcijańską bazylikę. Bazylika wznosi się na wysokość 133 metrów i posiada wymiary 220 na 150 metrów. Wnętrze świątyni tworzą przedsionek, nawa główna, Nawy boczne wraz z przyległymi kaplicami, nawa poprzeczna, czyli transept, obejścia oraz prezbiterium. Na skrzyżowaniu naw znajduje się konfesja świętego Piotra, czyli masywny, marmurowy ołtarz okryty wykonanym z brązu baldachimem. Pod spodem znajduje się grób świętego Piotra, umiejscowiony w krypcie pośród wielu innych grobowców. Bazylikę wieńczy kopuła o średnicy zewnętrznej 59 metrów, na której znajduje się dostępny dla turystów taras widokowy, jeden z najlepszych punktów widokowych na Rzym. Świątynia stanowi część kompleksu watykańskiego i połączona jest m.in. z Kaplicą Sykstyńską, gdzie dokonuje się wybór papieża, oraz Muzeum Watykańskim, które w swych zbiorach posiada 70 tysięcy eksponatów z każdej epoki, w tym najcenniejsze dzieła sztuki znane z lekcji historii czy plastyki. Na koniec wspomnę jeszcze o atrakcjach, których nie sposób pominąć, odwiedzając miasto. Pierwszą z nich to najsłynniejsza na całym świecie fontanna, Fontanna di Trevi. Barokowa rzeźba przedstawia boga mórz Neptuna w towarzystwie morskich bóstw. Jej wymiary to 20 metrów szerokości i 26 wysokości. A każdego dnia z dna fontanny wyławianych jest nawet kilka tysięcy euro wrzucanych przez turystów. Kolejny obiekt, plac Piazza Navona, był niegdyś rzymskim stadionem do konkurencji atletycznych. Dziś na placu znajdują się trzy fontanny, w tym fontanna czterech rzek w centrum, a otaczają go kamienice, Pałac Pamfilii i Kościół Świętej Agnieszki. Ostatnim z głównych symboli Rzymu są schody hiszpańskie. To późnobarokowa konstrukcja, która swoją nazwę zawdzięcza ambasadzie hiszpańskiej, która w momencie budowy mieściła się w pobliżu. Dziś łączą Plac Hiszpański u podnóża z kościołem Świętej Trójcy na wzgórzu. Stolica Włoch to bez wątpienia jedno z najpiękniejszych miast w Europie. Nazywana jest czasem największym muzeum na świeżym powietrzu. Wszystko dlatego, że może pochwalić się ogromnym bogactwem zabytków i imponujących świątyń, których nie sposób zliczyć.
Wieczne miasto. Tak mieszkańcy już w starożytności nazwali Rzym. Ta nazwa nawiązywała do mitycznego proroctwa o imperium bez końca. Ta nazwa szybko przylgnęła do miasta, wróżąc, że gdy upadnie Rzym, to również reszta świata. Dziś widzimy, że pomimo swoich wzlotów i upadków, zmian władzy i imperium, Rzym stoi niewzruszenie, tworząc majestatyczny, żywy obraz początków cywilizacji europejskiej. Bardzo dziękuję za obejrzenie odcinka i zapraszam do komentowania. Zachęcam również do lajkowania oraz subskrybowania kanału, ponieważ już wkrótce ukażą się kolejne odcinki. Do usłyszenia.